Jeśli myślałeś, że wiesz o Minecrafcie już wszystko, to jesteś w błędzie! Ponieważ dzisiaj pokażę ci najlepsze build hacki, które totalnie odmienią twoją grę! Jeśli więc jesteś ciekaw, co to będzie, to zostaw łapkę w górę i suba! I co najważniejsze, oglądaj ten film do końca! Wow, okej! To, co właśnie teraz widzicie, to 10 niesamowitych build hacków! Na tyle niesamowitych, że założę się, że nie mieliście o nich kompletnie pojęcia! A naprawdę mogą zmienić wasze minecraftowe życie! Może na przykład znudziło wam się już uprawianie normalnej pszenicy. Dobra, no może są jeszcze marchewki, są ziemniaki, ale co z tego? Bo prawdopodobnie dokładnie to samo na swojej działce uprawia wasz sąsiad. Jeśli chcecie być wyjątkowi, zacznijcie uprawiać kapustę! Tak, dokładnie, oto w 100% legalna farma kapusty w Minecrafcie! Legalna w sensie nie ma tutaj żadnych modów. Jest tylko i wyłącznie kapusta rosnąca na tych pięknych polach. Problem polega tylko na tym, że nie możecie jej urosnąć, ale w sumie co z tego? Ważne, że epicko wygląda! W sumie jeśli chcielibyście zrobić taką urośniętą, to weźcie głowę creepera i postawcie sobie jedną gdzieś tutaj. O, proszę bardzo, od razu lepiej! Jednak skupmy się na tym, co mamy tutaj. Aby zrobić taką farmę u was, potrzebujecie tylko i wyłącznie kilku itemów. Będzie to armor stand, skrupa żółwia i trochę redstone'a. Trzeba na początku wykopać dziurę, wstawić w nią armor standa, na armor standa żółwią skrupę i to wszystko przykryć dirtem i voila! Nasza farma jest oficjalnie gotowa! A no i tak przydałoby się ją zaorać od razu lepiej. Także dosłownie 20 sekund i farma kapusty gotowa! I od dzisiaj żaden wasz znajomy nie będzie miał lepszej farmy od was! No dobra, ale jeśli farma już zrobiona, to całkiem prawdopodobne, że obok niej macie jakieś źródełko wody. Może jest to jakieś małe jeziorko, które kiedyś ozdobiliście liliami wodnymi, żeby ładniej wyglądało? Problem w tym, że lilie wodne są już strasznie przestarzałe! Kto w tych czasach używa do dekoracji lilii wodnych? No kurde bele, no nikt, no! Teraz do zdobienia stawu używa się tego! Trapdora, item frame'a, koralowca i plastra miodu! Co prawda te dwa ostatnie itemy mogą ulec zmianie, ale te dwa pierwsze są bardzo ważne! Może zastanawiacie się w takim razie, jak ja z tego chcę niby zrobić dekorację? Okej, dobre pytanie. Otóż sprawa jest bardzo prosta. Wystarczy położyć na wodzie kilka trapdorów. O, na przykład właśnie w ten sposób. Na nie rzucamy item frame'a. No i jesteśmy już w połowie roboty. Chociaż nadal nie wygląda to zbyt dobrze, bo cała magia stanie się dopiero teraz. Do item frame'a kładziemy plaster miodu. Albo w sumie równie dobrze może być to cokolwiek innego, dajmy na to. Na przykład blok złota, czemu by nie? I teraz na to wszystko kładziemy koralowca. I tak oto powstała nowa kwitnąca lilia wodna. Umówmy się, 300 razy lepsza niż ta poprzednia. Ważne tylko jest to, żeby kładąc ten koralowiec trafić dokładnie w te dwa piksele obok item frame'a. Bo jak strzelicie w item frame, to nic się nie stanie, tylko obrócicie wasze złoto albo coś tam. Trzeba kliknąć dokładnie tutaj. I voila, proszę bardzo, koralowce gotowe. A raczej powinienem powiedzieć lilie wodne. Oj, jacie, te dwa triki naprawdę mogą totalnie zmienić wasz minecraftowy ogród. Zajmijmy się może jednak czymś z trochę innej beczki. W końcu nie każdego interesują ogrodowe triki, okej? Chociaż ja naprawdę nie wiem, jak to tak może być. Jak kogoś może nie interesować kapusta w Minecrafcie? Dobra, dobra, ale muszę to jakoś przetrawić. Na przykład pokazując wam ten wspaniały mechanizm. Na pierwszy rzut oka może wydawać się, że jest to jakaś bezsensowna rzecz. A nawet ją uruchomię, bo czemu by nie? Proszę bardzo, powiedzcie mi, co To może być?
Wygląda jak maszyna, która ma tylko jeden cel: przesuwać bloki.
I to by się zgadzało, ale nie tylko to! Ponieważ tak naprawdę jest to coś o wiele bardziej zaawansowanego! Te bloki miodu nie są tutaj przez przypadek, bo jeśli pojawi się na nich jakiś item, to zaczną one działać jak taśma produkcyjna! To znaczy, że wszystkie itemy, których na nie położymy, będą się razem z nią poruszać! Pozwala to stworzyć całkiem przyjemny sposób transportu, który nawet jeśli nie jest najbardziej efektywny, to na pewno wygląda przekozacko! Wyobraźcie sobie na przykład, że plony z waszej farmy są przenoszone właśnie w ten sposób do was. W tym miejscu wypada sobie pszenica, wy czekacie gdzieś tutaj i w ciągu kilku sekund itemy dotrą do was!
Dziękuję bardzo, do widzenia!
Czyż to nie jest najbardziej satysfakcjonująca forma transportu w Minecrafcie? Oczywiście, że tak i nie mówcie nawet, że nie! Co jednak w tej grze nie jest kompletnie satysfakcjonujące, to połączenie dywanów i półbloków. Pewnie nieraz zauważyliście, że nie da się postawić dywanów na półblokach.
No zaczynają one od razu latać, no!
Trochę smutna sprawa, bo naprawdę ogranicza wiele budowli. Jednak jest na to pewien tajny sposób. Zamiast stawiania kolejnych dywanów wystarczy użyć pewnej magicznej komendy /set block wasze koordy i co najważniejsze, lime albo jakikolwiek inny kolor bed.
Co się wtedy stanie?
A to się stanie! Łóżko koło pół bloka wygląda totalnie jak dywan! A przy okazji dostajemy dostęp do prawdopodobnie najbardziej nielegalnego bloku, jaki istnieje w tej grze! Czyli połówki łóżka, czy to nie jest niesamowite? A co najlepsze, jako że są to łóżka, możemy zrobić je jakiegokolwiek koloru tylko nie chcemy! Na przykład, proszę bardzo, żółte! Jest żółty dywan, voila! Może ktoś jednak woli różowy? Żaden problem! I takim oto sposobem stawianie dywanów na półblokach już nigdy nie będzie problemem!
Chyba że nie macie dostępu do komend, wtedy może być delikatnym problemem.
Ale udajmy, że to nie są cheaty, okej? O lol, w ogóle na tym dywanie można skakać! W końcu to łóżko, co nie? Dobra, mówiłem kiedyś, że skoczę z dywanu, ale nie to miałem na myśli. A jak mowa już o skakaniu, to na pewno nie warto jest skakać z wodospadu!
Wiecie, no to może być niebezpieczne i te sprawy, dlatego nie polecam skakania z wodospadu ogólnie!
Tym bardziej, że wodospady w Minecrafcie są jakieś takie nierealistyczne! Najlepsza zmiana tematu ever!
Tak, będziemy mówić o realistyczności wodospadów w Minecrafcie, zgadza się! Jeśli widzieliście kiedyś wodospad w prawdziwym życiu, to pewnie dobrze wiecie, że powinno ono robić na dole takie pluski, nie? No jeśli woda spada z kilku metrów, no to tutaj powinna pluskać w prawo, w lewo, w przód i w tył!
Ale w Minecrafcie nie pluska, bo po co?
Są niby jakieś mody, które to dodają, ale my nie będziemy dzisiaj używać modów.
Tylko użyjemy do tego tej komendy! Jest ona normalnie w Minecrafcie, to nie jest nic zakazanego, ale gdy tylko ją uruchomimy i nastawimy koordynaty pod wodospadem, stanie się coś niesamowitego! Czy od razu nie wygląda to lepiej? Może nie jest to plusk wody, tylko wybuchy TNT! Ale co z tego, nie hejtujcie! Ważne, że dzięki temu wygląda to naprawdę niesamowicie! I o wiele bardziej realistycznie niż wcześniej! No umówmy się, no taki wodospad kontra taki wodospad! Jest pięknie! A wiecie, co byłoby jeszcze piękniejsze? Możliwość stawiania doniczek gdzie tylko chcecie!
Jak wiadomo, obecnie w Minecrafcie doniczki można stawiać tylko i wyłącznie na pełnym bloku. Bo w przeciwnym wypadku, jak widać, będą one lewitować.
Nie wygląda to może najlepiej, dlatego przychodzę z rozwiązaniem. Otóż potrzebujecie do tego książki z piórem.
Żartuję sobie, nie książki z piórem, ale
komendy, która się w nim znajduje. Trzeba przyznać, że nie jest ona może najprostsza na świecie, ale daje radę! Ponieważ jeśli stajecie w miejscu, w którym chcecie postawić swoją doniczkę i wpiszecie tą piękną, długą, jak nie mam pojęcia co, komendę na czacie, to uwaga, uwaga, stanie się to! Mamy tu doniczkę na pół bloku!
Mało tego, nie tylko na pół bloku, ale również w połowie pomiędzy jednym blokiem a drugim!
Czyż to nie jest niesamowite?
Można oczywiście wykorzystać to też na wiele innych sposobów, na przykład na normalnym półbloku postawić sobie taką doniczkę.
I proszę bardzo, czyż to nie jest piękne?
A może chcielibyście dwie doniczki zaraz obok siebie?
Spoko, żaden problem! Z tą komendą dosłownie wszystko jest możliwe!
Jakby ktoś potrzebował, oczywiście można zmienić sobie roślinkę. Dajmy teraz na przykład kaktusa, idealnie!
Przecież to totalnie odmienia możliwości dekorowania w tej grze! Wyobraźcie sobie, na ile sposobów możecie teraz to zrobić! Piękne, po prostu piękne!
Może jednak nie kręcą w was minecraftowe dekoracje, tylko wolelibyście coś bardziej ryjącego banie?
Spoko, loko, przygotowałem też coś specjalnie dla tych osób! Będziemy jednak potrzebować do tego również wilka!
A dokładniej pieska, trzeba go oswoić, dawaj piesku!
Pewnie już z moich wcześniejszych filmów wiecie, że ogon wilka pokazuje jego zdrowie.
Czym mniej ma serduszek, tym niżej jest jego ogon.
Dlatego jeśli zaatakujecie go kilka razy, jego ogon zejdzie prawie do ziemi.
O, ten jest do góry, ten jest na ziemi.
I właśnie ten ogon wprawimy teraz w ruch. Będziemy jednak potrzebować do tego dwóch komend.
Pierwsza z nich wygląda w ten sposób, a druga bardzo podobnie, tylko że zamiast tego Health Boost jest Regeneration.
Efekt Give Wilk regeneracja 1 255 true.
Może wydaje się to dziwne, ale uwierzcie mi, potem zaraz zobaczycie, będzie warto.
Klikamy najpierw Health Boost, a później regenerację. I uwaga, uwaga, tak oto z ogona naszego psa zrobił się roller coaster. Co się tutaj dzieje? Czy to nie jest piękne? Jego ogon zaczął się kręcić jak jakaś karuzela. O co chodzi? Co tu się dzieje? Genialne to jest, okej? Czajcie mieć takiego psa!
Ej, co jest? Zatrzymał się! Dobra, po chwili karuzela zatrzymuje się na samej górze, co i tak wygląda bardzo dziwnie. Co to jest? Pomocy? Jak pies ma ogon w górze, to jest szczęśliwy? Dobrze kojarzę? Sorry, ja psa nie znam się.
Jak mamy jakiegoś psiarza w komentarzach, dajcie znać, co znaczy ogon w górze. A ja jeszcze raz uruchomię nasz roller coaster. Lecimy z tym,
<laughs> Nie wiem, jak ja to mam skomentować. Po prostu idę dalej.
Nie chcieliście może kiedyś usiąść w Minecrafcie na krześle?
Niestety, jeśli nie macie żadnych modów albo datapaków, trzeba było się posiłkować normalnym schodkiem i udawaniu, że się na nim siedzi.
Ale umówmy się, to nie wygląda dobrze.
Ani ten schodek nie wygląda jakoś specjalnie jak krzesło, ani nie wygląda to, jakby się na nim siedzieli.
Bo prawdziwe minecraftowe krzesło powinno wyglądać mniej więcej tak. Ale co ważne, nie tylko wygląd jest w nim spoko, ale również to, że naprawdę możemy w nim usiąść. I to bez ani jednego datapaka czy moda. Bo wszystko to jest zasługą pewnego zwierzęcia. A dokładniej tej lamy, siema.
Może trochę nam tutaj z tyłu wystaje, ale jeśli weźmiemy sobie potkę niewidzialności i na nią strzelimy,
to proszę bardzo, od razu lepiej.
Dobra, nadal wystają tu jakieś dziwne rzeczy, ale i tak jest lepiej niż było.
Bo najważniejsze jest to, że na tym krześle naprawdę możemy siadać. Dokładniej mówiąc, lama ta znajduje się w tym miejscu.
Pod nią jest dziura o wielkości dwóch kratek.
Na samym dole kilka warstw śniegu. No i później tylko wrzucamy tam wcześniej wspomnianą lamę. Zasłaniamy ją półblokiem z wykorzystaniem tego mechanizmu. I voila, proszę bardzo, gotowe! Możemy pełnoprawnie siedzieć. Czuję się jak na jakimś tronie. Na 100 razy wyższym poziomie niż na takim krześle. Ten build hack to jest totalny game changer! Już nigdy wasz minecraftowy salon albo jadalnia nie będzie taki sam! Bo co najlepsze, równie dobrze możecie z tego zrobić kanapę!
O, proszę bardzo, taka piękna kanapa do salonu i nadal możemy na niej siadać!
No koks, co nie?
Jest tylko jedna rzecz, która mogłaby się równać epickością z tą kanapą!
A jest to tajemnicza
beczka z napisem nie otwieraj. O, żelazo, lubię żelazo, dziękuję bardzo serdecznie. Beczułko, jak doceniam, że jesteś taka miła! Co jest? Co to było? Halo! Kto by się spodziewał, że ona wybuchnie? Na pewno nie ja, bo przecież to nie tak, że wcześniej sam budowałem tę pułapkę, nie?
Jeśli kiedykolwiek myśleliście, że budujecie dobre pułapki w Minecrafcie, to słuchajcie tego! Bo ta totalnie wygrywa wszystko i jest kompletnie niewykrywalna!
Potrzebujecie do niej najlepiej beczki.
Pod tą beczką montujemy obserwer w dół.
W sensie ta strzałka ma wskazywać dół, tak jak tutaj. Pod obserwerem kładziemy aktywacyjne tory.
I zanim położymy na nie wagonik z TNT, najpierw zapełniamy naszą pułapkę.
Dajmy na to, chowamy w niej trochę skarbów.
I dopiero wtedy, kiedy ją załadujecie, możecie chować tutaj TNT. Nie wcześniej, pamiętajcie, bo to się źle skończy.
Można go w ogóle włożyć ile wlezie, czym więcej, tym lepiej.
Ale pamiętajcie, od czasu, kiedy włożycie na dole TNT, nie możecie ruszać tej beczki. Jeśli ją otworzycie albo zniszczycie, wybuchnie. Dlatego też właśnie ta pułapka jest tak dobra. Nie trzeba jej nawet otwierać, wystarczy zniszczyć i się uruchomi.
3, 2, 1, boję się, za dużo TNT tam spakowałem!
Przed tym po prostu nie da się uciec. Niech więc to będzie dobra rada dla was, jak trollować znajomych.
Chociaż coś czuję, że potem to już nie będą wasi znajomi.
Lepiej nie róbcie tego w ich domkach. Pora na jeszcze jeden bonus.
Jeśli zastanawiacie się, jaki cel mają te tory, to bardzo dobrze się zastanawiacie, bo tak w sumie na Java Edition to one nie mają żadnego celu. W sensie można puścić w nich wagoniki, ale one będą sobie jeździć w to i z powrotem i nic specjalnego nie będą robić.
Bo żeby skorzystać z tego triku poprawnie, musimy przenieść się na Bedrock Edition. Cała magia polega na tym, żeby wrzucić do tych wagoników armor standy, które powinny mieć jakąś zbroję i najlepiej miecz.
Nadal może się wydawać, że to nie ma totalnie sensu, ale uwierzcie mi,
gdy kliknę ten guzik, wszystko stanie się jasne. Więc lecimy z tym koksem, let's go! O kurde, bele działa! Te dwa armor standy zaczęły z sobą walczyć! A przynajmniej według mnie to tak wygląda! Stworzyliśmy właśnie automatyczną, epicką scenę walki!
A jakby dodać do tego jeszcze taką małą otoczkę, to moglibyśmy poczuć się jak w teatrze!
Kurtyna po prawej stronie, kurtyna po lewej stronie! No i wiadomo, z przodu jakaś widownia! I normalnie stworzyliśmy swój własny, prywatny teatr! Dobra, to totalnie ryje mi banie! Tak jak zresztą chyba cały ten odcinek! Dajcie więc znać, który build hack wam się najbardziej podobał i który jako pierwszy zastosujecie na swoim świecie! A my widzimy się jutro o 15:30, siema! Pa, pa! Wow, a przed sobą masz właśnie teraz dwa filmy! Ten po prawej to film Skip The Tutorial, bo właśnie od tego gościa czerpałem inspirację do tego odcinka! Więc jeśli chcielibyście poznać więcej build hacków, to wbijajcie do niego i pa, pa, cześć!